Na wyposażeniu Armii Radzieckiej, Armii Czerwonej w tym czasie jeszcze, znajdowały się dwa takie podstawowe typy moździerzy w pułkach moździerzy. 82 mm, które były takimi moździerzami bezpośredniego wsparcia piechoty, i 120 mm moździerze ciężkie, które używane były raczej do działań w walkach na polu, do niszczenia zapór, zasiek i były dosyć bardzo celne. Natomiast te mniejsze moździerze 82 mm były takimi moździerzami wsparcia piechoty. Były moździerze szczególnie przydatne do walk właśnie ulicznych, do walk w miastach, ponieważ moździerz strzela tak zwaną górną grupą kątów, czyli w stopniach powyżej 45, między 45 a 89, no bo 90 to by sobie na głowę zrzucił ten pocisk. I Rosjanie opanowali do perfekcji walkę moździerzami czy użycie moździerzy w miastach. Muszę Państwu powiedzieć, że dobrze wyszkolona załoga, obsługa moździerza, działon, był w stanie w ciągu, zanim pierwszy pocisk spadł na cel, to była w stanie wystrzelić tych pocisków 7-8. Czyli proszę sobie wyobrazić, że zanim pierwszy pocisk spadł na cel, to w powietrzu za nim leciało już 7-8 kolejnych. I one były dosyć, dosyć celne w momencie, gdy załoga oczywiście była wyszkolona, bo wyszkolenie załogi, wyszkolenie obsługi, działonu, no jest jednym z najważniejszych elementów, było i jest do dzisiaj.